Cześć, witam was serdecznie, jestem Sopran, a przed wami kolejny odcinek Harry'ego Pottera.
Neville'a.
Znajdźmy Neville'a.
Już mi przerwano na samym początku. A przed wami kolejny odcinek Harry'ego Pottera i Zakonu Feniksa. Powiem wam taką ciekawostkę, że nagrywam już trzeci odcinek pod rząd. Tak mi się ta gra spodobała. Także jak zacząłem nagrywać drugi, tak już jestem na czwartym. Ciekawie się zrobiło, naprawdę. Na początku się obawiałem, że jak do tej gry przysiądę na ślepo, to będzie dużo problemów, zwłaszcza że jest tutaj dużo znajdziek i niemało do zwiedzania, jeśli mowa o Hogwarcie. Ale na szczęście moje obawy były niepotrzebne, bo naprawdę póki co jest przeprzyjemnie.
Nowoczesna edukacja.
Pilność w nauce.
O.
Zdrowy umysł to ciekawski umysł.
Tak jest.
Doskonały dzień na
Cieszę się, że z tym panem tak się dogadujemy. Swój zawsze się ze swoim dogada. I słuchajcie, chciałbym wypróbować nad tym czymś, cokolwiek to jest. Niech to się przyjrzę. No wygląda jak jakiś zapalnik na dole pochodnia, ale to wyżej to już nie wiem. Medale jakieś? Tarcza z medalami? Spróbuję to zapalić.
Incendio!
Naciśnij Enter, aby zbadać. No to się sobie dowiemy za chwilę, co to jest. Naprawdę nie ma żadnego wyjaśnienia. No ale wygląda to jak jakieś odznaki. Coś takiego jak gablotka graczy Quidditcha w Hogwarcie. Jeszcze sobie zerknę tutaj, bo chyba też coś się znajdowało. Żeby nie zapomnieć już potem. Ale mówię, że sobie zerknę i tak musimy tu iść.
Depulso!
Czekaj, podpalmy to. No podpalanie nie pomaga. A jakie jeszcze zaklęcie będziemy mieli? Lista zaklęć. Redukto. Może redukto? Ale bardzo mnie to intryguje. Co z tymi zasłonami trzeba będzie zrobić?
Co teraz mamy? Zgubiłem plan.
O, zbroję do ponaprawiania. O Boże, jakie straszne.
Czy to ciągle Harry Potter?
Czy życie ma sens?
O, naceluj.
Czy pilnujesz przejścia?
Nie powiem ci. Nie jak on patrzy. O nie, tylko nie on.
Kto?
On. Tam jest. Nie widzisz? Nie chcę na niego patrzeć.
Nie dziwię się wcale.
W porządku?
Okej, chyba trzeba będzie zasłonę przestawić, tak? Na to oko. No wątpię, żeby bez powodu kamera najechała na te flagi domów. Huh. Dobra, tu na pewno trzeba kawałek ściany wyciągnąć. To już się przekonałem ostatnio.
Akcjo!
Dobra. Naciśnij Enter, aby zbadać.
Reparo!
O tak, zakryj go! Ha, ha, ha!
Zakryj go?
Robisz?
Papa, papa!
Co ty zamierzasz zrobić?
No dobra, ale...
To moja ściana i już!
A, takie rzeczy.
Sukces!
Skandal! Chciałem pokoju z widokiem, a dostałem to miejsce!
No trzeba było tak nie łypać na wszystkich dookoła. Dobra, jeszcze to. Incendio.
Incendio!
Nie, no powiem wam, jeżeli chodzi o interakcję z tymi obrazami, to jest absolutnie genialne. Fenomenalna sprawa. Idzie się uśmiać.
Mam dość tej...
To jest chyba najlepsza rzecz w tej grze, póki co, jeżeli chodzi o takie moje odczucia. No dobra, panie, przepuść nas.
Dziękuję. On jest jednym z nich, wiem o tym. Przychodź szybko. Hasło to płonące skórki.
A to chyba aktor dubbingowy profesora Quirrella, tak swoją drogą, nie? Bardzo podobny głos.
Płonące skórki!
Ciągle nas obserwują! Ciągle!
Co to za miejsce? A, tu jest eksplodujący dureń i wieża zegarowa, tak? Bardzo fajne miejsce.
Zgubiłem plan.
Wieża zegarowa, która się pojawiła w Więźniu Azkabanu w filmówkach.
Dużo niepożądanych osób.
Cześć. Zagrasz w eksplodującego pasjansa?
Dobra, gram.
Pasjansa? Para, zasady pasjansa. Znajdź pasujące pary. Pospiesz się i znajdź zapałkę, zanim karty wybuchną. Start, wybierz kartę, enter podświetlać. No dobra.
Aha, czyli to trzeba... Okej. Nie. O, para. A, i to trzeba jak najszybciej, zanim wybuchną, tak? Dobra. Nie trafiłem. Dobra, i jeszcze tutaj została para. Dobra, trzeba się pośpieszyć, bo wybuchnie za chwilę. Nie! Okej. No niestety jednej się nie udało uratować. Mhm. Czyli taka typowa gra w memory. Bardzo lubiłem zawsze tę grę. Najlepszy wynik 4. Zdobyłeś 9, okej. Pewnie trzeba będzie powtórzyć, ale fajna sprawa.
Jesteś w tym lepszy ode mnie.
Rozgrywka pucharowa odblokowana.
W naszym pokoju jest dużo nowych rzeczy do obejrzenia, Harry.
Dobra. Już się naoglądałem. Przyjdzie na to czas. No dobrze, słuchajcie, trzeba będzie wrócić tam na korytarz, bo Neville czeka. No ale jak już tu jesteśmy, to poróbmy parę fajnych rzeczy.
Depulso!
Te znajdźki są genialne. Chyba jeszcze raz. No. Naceluj! Ja pierdzielę.
Okej.
Depulso.
Cześć, Harry.
W porządku? Incendio!
Dywan, Depulso.
Było ci jeszcze trochę, a będzie z ciebie drugi.
Tego rycerza chyba się nie da uderzyć. Takie troszkę mylące.
Nie myślałam, że będę w Hogwarcie.
No dobra.
Fajnie tu.
Jeszcze tutaj sobie zajrzę. Dywanik. Zbroja.
Mam Ravenclaw o co najmniej 200 punktów.
Depulso!
Jak chcesz poćwiczyć zaklęcia.
I na czym to skończyliśmy? Na tych eksplodujących durniach. Jakieś rozgrywki pucharowe się odblokowały, cokolwiek to jest. Trzeba będzie to ogarnąć kiedyś. A na razie wracamy tutaj.
Płonące skórki!
<laughs> Oni są wszędzie!
Nawet spanikowany to jak Quirrell. Dobra. O, jest i Neville, okej.
Cześć, Neville.
Chciałem go szukać.
Nie wiem, co się stało. Wymieszałem smocze łajno z nawozem i te diabelskie sidła nie chcą przestać rosnąć. Profesor Sprout się wścieknie.
Pomożemy ci.
Dzięki, Harry. Używałem zaklęcia incendio, aby je spalić, ale sam nie daję rady.
Może w czwórkę nam się uda.
Co za przypadek. Akurat gdy się nauczyliśmy. Tylko jeszcze nacelować, okej.
Incendio!
Może pomóc?
No może pomożecie, tak. Byłoby fajnie pewnie.
Incendio!
No i co oni robią? Rzucacie to zaklęcie czy nie? No czemu to odrasta? No podpalajcie to!
Tak jest.
No niby mieliśmy wszyscy współpracować, a tylko ja to chyba podpalam, co? Jeszcze raz. Co tu się dzieje? Czekaj, incendio, jak to się dokładnie rzucało? Lista zaklęć. No dobrze robię. No i...
Incendio!
Pomóc ci?
No co za bezsens? O co tu chodzi? Dół, góra, dół. No pomóżcie, kuźwa, ludzie.
Incendio! Rzucajcie dalej, to już połowa!
Dobra. Dopiero połowa? Czyli ciągle trzeba gibać, jak dobrze rozumiem.
Doszliśmy prawie do drzwi, jeszcze trochę.
No dajecie, dajecie, dajecie.
W porządku, Harry.
Jakie w porządku? Puszczacie i nie idzie podpalić tego.
Coś tu jeszcze mamy do odkrycia przy okazji? Chyba nie. Dobra, podpalacie.
Nie musisz tego robić sam.
Incendio!
Udało się. W środku jest jeszcze trochę.
Jej. Nie.
Nie wszystko. Chodźcie.
Czy wy jesteście poważni? No ale jak się udało opanować, to już może teraz będzie lepiej. Naciśnij Enter, aby zbadać.
Diabelskie sidła? Sprout użyła ich do ochrony kamienia filozoficznego, prawda?
Jakieś tentakle. Hentai? Okej, zobaczmy sobie dalej. Ciekawe, czy można przejść. Nie można. Dawno się nie chodziło po szklarni tak w zasadzie, od komnaty tajemnic chyba.
Szkoda, że musimy to spalić.
No nie wiem, ja tam nie muszę palić.
Prawie koniec.
Dobra.
Okej.
No teraz jakoś dobrze kooperacja przebiega. Myślałem, że będę cały odcinek z tym się bawił. A co tu mamy? Naciśnij Enter, aby zbadać.
Skrzeloziele.
Tak myślałem.
Musiał tego znowu użyć.
O nie, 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 jeziora nie chcę powtarzać. To było okropne.
Incendio! Wingardium Leviosa!
Myślałem, że to trzeba podlać może. Szkoda. Zapowiadało się fajnie. No i co i potem? Z drogi! Jeszcze musimy się zająć tym tutaj.
Pomóc ci?
Incendio!
Okej. Dzięki, Harry.
Okej.
Myślałem, że już po mnie.
W porządku, Neville.
Czy Hermiona ci mówiła, że mam miejsce na ćwiczenia dla GD?
Tak. A gdzie?
Na 7. piętrze. To pokój życzeń. Chodź za mną.
Dopiero co tu przyszliśmy. No ale dobra, dajesz, Neville.
Piętrze.
Czemu mnie tu powiesili?
Zobaczmy. O, teleportacja. Pamiętam, jak w kamieniu się wyzwanie Incendio przechodziło. Incendio! Ale na szczęście już tych okrzyków nie ma tutaj.
Chodź, Harry.
Mój wewnętrzny eksplorator się budzi.
Ale fajnie tutaj.
Nie tędy.
Dobra. O, bliźniacy.
Ile masz kart z czekoladowymi żabami? Ja mam 187.
Ale głosik. Tu mamy wróżbiarstwo.
Chyba nie tędy. Dokąd idziemy?
Naprawimy przy okazji. Piąty poziom.
Dawno nie odwiedziłeś naszego sekretnego pokoju. Zobacz, co nowego przybyło.
Dobra, zerkniemy przy okazji. Ale powiem wam, mam problem w tej grze się skupić na fabule, bo tyle rozpraszaczy jest dookoła. I tak, Neville poszedł tutaj.
Tędy. To tu. Gdzie? Musisz naprawdę chcieć. Pomyśl, że potrzebujemy sali do ćwiczeń. Trzeba pokazać tej ropusze.
Muszę nauczyć wszystkich obrony przed Voldemortem.
A nie mówiłem?
O.
Fantastycznie! To tak jakby Hogwart nam pomagał!
Musimy tylko znaleźć resztę i powiedzieć im, gdzie jest sala. I musimy zacząć ćwiczyć. Wywiesiłam listę członków GD na tablicy. Sprawdźmy, kogo brakuje.
Znajdziemy ich na mapie Huncwotów. Znajdźmy wszystkich i możemy zacząć.
A, czyli teraz będzie trzeba się poszukiwania bawić.
Próbowałem nauczyć się Protego, ale mi nie wychodziło. Nauczysz nas?
Jasne, że nauczę, Neville. Hermiono, masz książkę z zaklęciami?
To może być...
Protego.
Może w książce są jakieś wskazówki. Tak. Trzeba namierzyć cel i machnąć tak różdżką. Protego!
Do góry?
Dobrze, Neville. Pokażę ci. Rób to, co ja.
No dobra.
Protego!
Drętwota! Świetnie! Jeszcze raz to na pewno zapamiętam.
Bardzo łatwe.
Udało się! Udało!
Można rzucić dętwotę? Nie można.
Drętwota!
Wspaniale! Dobrze, Neville.
Nie przypuszczałem, że się uda.
Spójrzmy na listę GD i zdecydujmy, kogo znaleźć.
Masz 4 na 28 członków. Okej. Czyli tak na prawo. Ulala, no trochę ich tu jest. Dolores Umbridge, tak, na pewno. Filius Flitwick. Fred i George Weasley. No dobra. To będziemy ich poszukiwali w kolejnym odcinku. Można coś tu zrobić? Nie można. O, zdjęcie Harry'ego z Czary Ognia. Ale bardzo ładne miejsce. Podoba mi się to, jak ściany odbijają całe to pomieszczenie. No dobra, to na razie wychodzimy. Neville'a już mamy w pakiecie. I teraz tak.
Pan Weasley, zaglądałeś ostatnio do salonu. Twoja siostra Ginny zdaje się być czymś zaniepokojona.
Prawie bezgłowy Nick. Tutaj, Harry, masz książkę zapisu gry.
Reparo!
W zasadzie to jest takie fajne połączenie, bo dostajemy ten nowy Hogwart, ale leci muzyka z pierwszych części. Świetne. Czuć ten klimat właśnie pierwszych odsłon. Dobra, no to to jest piętro siódme, tu nie przejdziemy. Tu chyba byliśmy. Albo nie byliśmy, zgubiałem. A tu jest pokój życzeń, okej. Dobra, i tak trzeba wrócić na razie na klatkę schodową. No bo gdzie indziej pójdziemy. I ja bym generalnie się udał tam do szklarni jeszcze popatrzeć. Czy czegoś nie pominęliśmy przypadkiem, bo tak mi się wydaje. I to jest tak, zielarstwo. No zaznacz, tak.
I wtedy w kolejnym odcinku będziemy poszukiwali tych członków GD. Tylko ja ogólnie nie wiem, czy potrzeba zebrać ich wszystkich, czy tylko kilku wystarczy. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale mam nadzieję, że nie będzie za dużo takiego monotonnego latania. Dobra, no nogi mówią, że trzeba tędy iść.
Rzadko mówię. Znajdź kogoś innego, jeśli poszukujesz rozmowy.
Nie, wracajcie tam. No co za mędy. Z powrotem, już.
Witam.
O, mój ulubiony pan z obrazu.
Pilność w nauce.
Zdrowy umysł to ciekawski umysł.
Tak jest. Dokładnie tak. I teraz, o, profesor Flitwick.
Duby smalone.
Mam nadzieję, że skończyliście pracę nad przeciwzaklęciami. Pamiętajcie, że wyniki sumów będą miały wpływ na całe wasze życie.
Tak, oczywiście, profesorze. Przed oddaniem wypracowania muszę jeszcze sprawdzić jedno przeciwzaklęcie.
No tak, ja też.
Znam doskonałą książkę. Wybitne osiągnięcia w czarowaniu. Ale ktoś wypożyczył ją z biblioteki. Musimy się dowiedzieć, kto.
Fajne ma żółte okularki. Z Flitwickiem to mnie tak zawsze bawiło, bo generalnie pamiętam, jak pierwszy raz oglądałem Więźnia Azkabanu film, to nie wiedziałem, kim ta postać jest w tym garniturku. Zmienili jego wystrój od trzeciej części z jakiegoś powodu.
Pobaw się ze szlamą.
Jakoś ten Flitwick z pierwszych dwóch części bardziej mi pasował. Był taki bardziej czarodziejowaty. A ten to, no nie wiem w zasadzie, niedorobiony jakiś. Incendio nie działa. Może Accio? Nie, Accio też nie. No jedyne zaklęcie, jakie zostaje, to Reducto. Okej. To zobaczmy też szklarnię. O, profesor Sprout. Dzień dobry.
Weasley i Granger, mam nadzieję, że odrobiliście już lekcję. Oczekuję waszych wypracowań o samoużyźniających się krzewach. Chyba nie muszę wam przypominać o sumach.
Nie, profesor Sprout.
A co to teraz?
Chyba nie musi nam przypominać. Jakby można było zapomnieć, co lekcje nam przypominają.
Skąd weźmiemy książkę o samoużyźniających się krzewach?
Neville wyjaśni. Znajdźmy go. Chodź, Harry!
No dobra, ja chciałem inne rzeczy porobić teraz. To nie można jakoś sobie wybierać?
Okej, jestem ciekawy jeszcze, co z tą konewką.
Wingardium Leviosa!
No bo to tak wygląda, jakby trzeba było podlać tę donicę. Mniejsza z tym. Chyba że tego kwiatka tutaj. No z drogi! O ludzie. Coś czuję, że ta współpraca będzie ciężko przebiegała. Aha. Mandragory się odezwały. Dobra, konewkę. Nie, tak mnie to zaciekawiło i nie daje spokoju teraz. O, o, o. I co? Ciekawe. Nie wiem, co trzeba zrobić. Nie mam pojęcia.
Akcjo!
Dobra, tego może lepiej nie otwierać. No dobra. Jakbyście wiedzieli, co z tym zrobić, to możecie dać znać, bo nic mi nie przychodzi do głowy. Czyli to będzie tyle na razie, jeżeli chodzi o ten odcinek. Trochę posprawdzałem sobie rzeczy. Czy to mam sprawdzone już? Obadane? Mam.
Spotkamy się na dziedzińcu przy sali transmutacji.
Okej.
Spływaj!
No jeszcze jest wiele rzeczy, które mnie ciekawią. No ale powoli trzeba będzie to ogarniać.
Ładna fryzura.
Także myślę, moi mili, że w tym odcinku to będzie na tyle. Będę się z wami żegnał i widzimy się w takim razie w kolejnym odcinku.
Razem knujecie?